Czy moje nogi w ogóle wytrzymają, czy nie zaliczę DNF-a.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Może pobiegnę ten średni dystans poniżej 3,40 na kilometr. Biegłem na metę z uśmiechem. Nie chodziło dzisiaj o miejsce, chodziło o to, żeby się po prostu bawić. Pierwsze zawody w tym roku, pierwsze zawody od 7 miesięcy. Po biegu niepodległości miałem naprawdę bardzo długą przerwę, no ale trener ostatnio do mnie dzwoni i mówi:
Słuchaj, musisz znaleźć jakieś zawody, musisz się przetrzeć, musisz sobie przypomnieć, jak wygląda bieganie na zawodach.
i oto jesteśmy w Mińsku Mazowieckim ponownie, byliśmy tutaj też rok temu, natomiast wtedy biegaliśmy 5 km, a dzisiaj czeka mnie zmaganie na 15 km jako taki start kontrolny przed półmaratonem. Chcę zobaczyć, w jakim jestem aktualnym miejscu, bo ostatnio naprawdę trenuję mocno w kratkę. Zobaczymy, jak tempo półmaratońskie będzie wyglądało na biegu na 15 km. Udało się dosłownie last minute uzyskać pakiet, ponieważ zapisy były już zamknięte, ale udało się, kupiliśmy pakiet na miejscu. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę wystartować pierwszy raz od 7 miesięcy, bo naprawdę zapomniałem już, jak to się robi. Słuchajcie, pierwsze zawody od długiego czasu. Jest to też dobra okazja, żeby przetestować sobie sprzęt, całą logistykę. Przetestować sprzęt, który będę używał na zawodach za 2 tygodnie w Grodzisku Wielkopolskim. No i też ważne jest to, że pierwszy raz będę biegał tak długi dystans w Metaspeed Skyach, bo do tej pory najdłużej biegałem w nich dyszkę. Ważna rzecz, jak przypinacie sobie numerek, to sprawdźcie proszę, czy nie przepięliście się na drugą stronę, bo już nieraz tak miałem, że przepiąłem sobie numerek, chcę założyć szybciutko koszulkę przed samym startem, a tu się okazuje, że przebiłem się agrafką na drugą stronę na plecy, dlatego zawsze weźcie sobie to, włóżcie sobie rękę pod spód. O, i właśnie tak się okazało, że właśnie to zrobiłem, dlatego unikajcie takich fuck-upów. 15 km to jest dystans naprawdę bardzo mało popularny w Polsce, bo ja uważam, że to jest naprawdę bardzo ciekawy dystans dla tych, którzy na przykład nie czują się jeszcze aż tak pewnie, żeby pobiec na dystansie półmaratonu, albo dla tych, którzy chcą właśnie przetestować tempo półmaratońskie na troszeczkę krótszym dystansie. Z dotychczasowej historii moich startów na 15 km był to jeden sprawdzian, który przeprowadzałem w 2021 roku i dwa razy bieg Chomiczówki, rok 2023 i 2024. W tym roku niestety nie udało mi się wystartować i moja życiówka na tym dystansie to chyba 52 minuty i 2 sekundy, co dawało tempo jakoś 3:28 i co ciekawe, ja wtedy pobiegłem właśnie ten dystans po 3:28 i parę tygodni później półmaraton warszawski przebiegłem również w tym tempie, dlatego jest to bardzo fajny wyznacznik. Jestem naprawdę zadowolony, że udało mi się zapisać na te zawody, dlatego że biegnę je po prostu z pełnego treningu, nie luzowaliśmy nic i za te 2 tygodnie do półmaratonu Słowaka w Grodzisku Wielkopolskim zluzujemy, zmniejszymy troszeczkę kilometraż i mam nadzieję, że uda się utrzymać to tempo. Plan na dzisiaj to jest zacząć mniej więcej tak po 3:45, I w zależności od samopoczucia albo przyspieszać, albo zwalniać. 35 minut przed startem lecę na 15-20 minut rozgrzewki. Trójka za nami, po 4:43. Nogi spoko, w miarę troszeczkę zmęczone tym tygodniem. Jestem w ogóle bardzo ciekawy, jak to będzie założyć karbony pierwszy raz od tego, jak nagrywaliśmy na OKS-ie ten słynny trening, po którym się skontuzjowałem, także jakieś chyba 4 miesiące bez karbonu. Zobaczymy. W ogóle śmiesznie się złożyło, bo ja dzisiaj pierwotnie w planie miałem biegać trening 3x5, gdzie ostatni kilometr z każdej piątki miałem biec szybciej po około 3:40, więc wyjdzie na to, że zrobię ten trening dzisiaj na zawodach, tylko po prostu ciągiem. Na tych zawodach są nagrody pieniężne zarówno na piątce, jak i na piętnastce, również na kategoriach wiekowych. Mi raczej się dzisiaj nie uda załapać, no ale jak na mój poziom biegania to dobrze będzie, jak dzisiaj dobiegnę. Dlatego właśnie uważam, że nie wolno startować w swoich docelowych zawodach jako pierwszy start w sezonie. Trzeba się przetrzeć na jakichś mniejszych zawodach przed, bo zawsze się gdzieś tam popełnia jakieś mniejsze lub większe błędy. Ja dzisiaj na przykład zapomniałem okularów przeciwsłonecznych. No a z racji tego, że będę miał Insta360 na głowie, no to czapkę będę miał zwróconą daszkiem do tyłu i troszeczkę będę oślepiany. Dystans 15 km to jest dystans, który pokonuję zazwyczaj w czasie właśnie tych 50 kilku minut, więc nie biorę ze sobą zazwyczaj żeli, nie biorę żeli na trasie. Natomiast dzisiaj z racji tego, że bieg się zaczyna o 12, czyli dosyć późno, no to wezmę sobie ten jeden żel, włożę go sobie do kieszonki, żeby po prostu mieć taki backup, jakby mnie jakaś bomba złapała. Przebieżka przed startem to niezbędna rzecz nie tylko dlatego, żeby się pobudzić, ale również po to, żeby zobaczyć, jak siedzi cały strój, czy na przykład, nie wiem, spodenki nie są, wiesz, za luźno, czy buty nie są za ciasno zawiązane, czy na pewno żel jest w dobrym miejscu. No i też, żeby zobaczyć, czy numer startowy nie jest przypięty może zbyt luźno i za bardzo sobie tutaj faluje. Także róbcie przebieżki przed startem.
Bardzo dobrze. Super. Jest Pani potrzebowała.
Przed startem tak wiele pytań i tak mało odpowiedzi. Czy uda mi się zapisać na bieg? Jakim tempem powinienem pobiec? Czy trzymać się grupy, czy może biec swoje? Czy moje nogi w ogóle wytrzymają, czy nie zaliczę DNF-a? Natomiast stojąc już na linii startu i czekając na odliczanie, trzeba było to wszystko zostawić w tyle i po prostu biec swoje. Pierwszy kilometr lekko pod górkę, zawsze grupa się troszeczkę podpala. Mój plan to było biec po 3:45, natomiast dosyć szybko utworzyła się grupa dwóch Kenijek na czele. Stwierdziłem, że będę się ich trzymał, zawsze lepsze to niż bieganie samemu i tak oto pierwszy kilometr minąłem z czasem 3:35. Na początku pogoda była naprawdę w porządku, nie było co narzekać, słońce było gdzieś tam za chmurami, także było komfortowo. Bieg odbywał się na dystansie 15 km i były to 3 pętle po 5 km. Dla mnie jest to najlepszy układ, uwielbiam biegać na pętli, dlatego że ja po pierwszej pętli już mniej więcej wiem, gdzie jestem w stanie przyspieszyć, gdzie mogę zwolnić, gdzie mogę troszeczkę nadrobić, gdzie są ostre zakręty, ale też gdzie są takie punkty niebezpieczne, na przykład jakieś dziury, gdzie naprawdę mocno trzeba uważać. No i stwierdziłem, że po prostu nie będę patrzył na tempo, będę po prostu biegł swoje, tak żeby utrzymać taki dosyć mocny wysiłek, ale też bez przesady, bez tak zwanego pożygu. I tym sposobem trzeci kilometr minąłem z czasem 3:38, 3:34, 3:36 to kolejne kilometry. Biegało mi się naprawdę bardzo dobrze. Pierwsza połowa trasy przez pierwsze mniej więcej 2,5 kilometra to według mnie więcej biegania pod górkę, ale naprawdę pod taką łagodną górkę, nie były to jakieś bardzo strome podbiegi i cieszę się, dlatego że troszeczkę ta trasa jest podobna jak trasa w Grodzisku, bo tam też jest płasko, ale też mamy takie długie podbiegi o niewielkim nachyleniu i jest ich sporo, więc można powiedzieć, że troszeczkę odwzorowaliśmy warunki z Grodziska. Druga pętla była najszybsza, dlatego że Kenijki nieco przyspieszyły. Pierwsze dwie Kenijki na początku biegły razem ze sobą, natomiast później dołączyła się jeszcze trzecia kobieta i Kenijki chciały ją zostawić, więc ja również razem z Kenijkami przyspieszyłem i tak kilometry 6, 7 i 8 pokonałem w czasie 3:35, 3:43, 3:39, 37 i 40. Wbiegamy na drugą pętlę i zaczyna robić się gorąco. Wyszło słońce, <laughs> ja również nieumiejętnie złapałem izotonika i nie dość, że oblałem się cały, wylałem prawie wszystko na siebie, więc taki brudny, lepiący się, biegłem i modliłem się o to, żeby zaraz złapać te gąbki, żeby się trochę wytrzeć i żeby się troszeczkę schłodzić, dlatego że słońce już wyszło zza chmur i zaczęło się robić naprawdę ciepło, ale nie przeszkadzało mi to aż tak bardzo, nie miałem ochoty pić, no bo też tego nie trenowałem, to jest też na pewno rzecz, którą trzeba będzie potrenować przed półmaratonem Słowaka. No i wbiegamy na ostatnią pętlę. Wiedziałem, że jestem gdzieś w okolicach 14-15 miejsca.
Dogoniłem jednego chłopaka i tutaj zaczęło się robić naprawdę bardzo ciężko. Tutaj tempo troszeczkę siadło, szczególnie na tych kilometrach pod górkę 3,43, 3,46. Później stwierdziłem, że jest gdzieś tam cień szansy, że może pobiegnę ten średni dystans poniżej 3,40 na kilometr i wiedziałem, że ta druga część dystansu jest łatwiejsza, więc wykrzesałem jeszcze z siebie troszeczkę sił i przyspieszyłem i tak kilometr 13 3,41, 14 3,36 i kilometr 15 z górki i również na stadionie. Ostatnie 300 metrów biegliśmy na stadionie 3,32 i widzę na mecie czas 54,44, co daje średnie tempo 3,38, czyli o 7 sekund szybciej niż zakładane tempo i wbiegam na metę naprawdę zachwycony, szczęśliwy i też cieszę się, że jestem tutaj i mogę pobiec 115 km, zważywszy na to, że jeszcze 2 miesiące temu zaczynałem tak naprawdę biegać, nie chcę powiedzieć, zaczynałem uczyć się biegać na nowo, ale gdzieś tam wychodziłem już z tych marszobiegów do tych biegów ciągłych i naprawdę nie było łatwo nawet na tych easy runach, dlatego cieszę się, że z tego treningu, który nie był, prawdę mówiąc, najlepszy, mam w ostatnim czasie dużo problemów ze zdrowiem, odpuszczam te treningi, nie byłem w stanie zrobić nawet jednego takiego pełnego tygodnia treningowego, to uważam, że jest to naprawdę świetny wynik i bardzo dobry prognostyk przed półmaratonem Słowaka w Grodzisku Wielkopolskim. Czysta radość, czysty uśmiech.
Dobrze ci poszło.
Jestem bardziej niż zadowolony, jestem wręcz zachwycony.
Za zabawę.
Nawet to, co mi się zdarza nie raz, w sensie nie zdarza mi się to często, biegłem na metę z uśmiechem, a nie z jakąś krzywą twarzą.
Teraz coś, co dietetycy lubią najbardziej, czyli konkurs z nagrodami. Angelice damy chwilę odpocząć, zapraszamy na kawę w towarzystwie pana prezesa. A ja postanowiłam tu zagospodarować
3,39 średnia, słuchajcie.
osób, czyli panią przewodniczącą Rady Nadzorczej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, na co dzień sekretarz.
Miało być 3,45. Usiądźmy sobie, usiądźmy sobie. Jestem naprawdę zachwycony. Uważam, że to był jeden z najlepszych pomysłów w mojej biegowej karierze, żeby wystartować, przetrzeć się w takim biegu, bo nie chodziło dzisiaj o czas, nie chodziło dzisiaj o średnie tempo, nie chodziło dzisiaj o miejsce, chodziło o to, żeby się po prostu bawić i mieć radość z tego biegania, mieć radość z tego, że jestem zdrowy, że mogę biegać i że wcale nie zapomniałem, jak się szybko biega, bo oddechowo czułem się naprawdę super. Czuję, że te treningi rowerowe, które uzupełniałem w swoim planie treningowym, po prostu bardzo podbiły mi ten pułap tlenowy.
Dobrze, zrobimy sobie taką enklawę kobiety. Czy pani sekretarz ma jakiś stosunek do biegów?
Natomiast no, to, co jeszcze na pewno byłoby do dopracowania, no to nogi, bo pod koniec już tak dosyć się ciężkawo było, ale jeżeli chodzi o oddech, o taką sprawę tlenową, to uważam, że naprawdę super.
Chciałaby wystartować kiedyś? Czy ma myśli o tym? To tak jak ja, tylko na razie postawiłam na organizację, ale uczestnictwo może na emeryturze. Jakiś pomnik sportowy, jakiś
Jeszcze trzy rzeczy na koniec. Asicsy spisały się na tyle dobrze, że raczej na 99% założę je na półmaraton. Druga rzecz to taka, że ten start naprawdę bardzo mocno mnie podbił i dał mi dużo pewności siebie. A trzecia na koniec, już taki niemiły akcent. Jak biegałem, to słuchajcie, minęliśmy babkę, która krzyczała do policjantki słowami: niebieska dziewczyno, zastrzelę was zaraz, biegajcie szybciej. Także taki jest morał na ten dzisiejszy odcinek. Biegajcie szybciej, bo Bo inaczej pani was zastrzeli.